Kolejna firma, którą odwiedziliśmy na targach małych domów, to jest firma Mobi House, bardzo Wam znana już z naszych, z naszych stron, ponieważ firma ta i reklamowała się, i opisywaliśmy kilka ich produktów. O wypowiedź poprosiłem pana Bartłomieja. Panie Bartłomieju, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Targi, targi małych domków. Wy również takie domki produkujecie. Proszę powiedzieć o tym, co przywieźliście na te targi.
Przywieźliśmy nasz e, nieco zmodyfikowany model, który nasz, nasz, nasz klasyczny model był tak naprawdę inspiracją. E, model o długości siedem i osiem dziesiątych metra na kołach, na dwóch osiach. E, waży, waży pięć ton, więc przekracza trzy i pół tony, jeżeli chodzi o kwestię mm, prawa drogowego i D M C.
D M C, tak, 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 tak.
Możemy go przewozić na kategorię domy do trzech i pół tony, możemy ciągnąć na prawo jazdy kategorii B plus E, domy powyżej trzech i pół tony e, musimy, musimy przewozić na niskopodwoziowej ciężarówce.
Na jakie prawo jazdy można to ciągnąć?
Co tak naprawdę nie jest też problemem, ponieważ w dzisiejszych czasach giełdy samochodowe, kwestia internetu, dwa trzy dni jesteśmy w stanie bez problemu zorganizować sobie transport takiego domu z miejsca, z punktu A do punktu B.
Mhm. Mhm. Dobrze. Ten, ten konkretny dom to jest pięć, pięć ton. Co jest na wyposażeniu, ile on kosztuje? A zanim wejdziemy do środka.
siedem, jasne, siedem i osiem dziesiątych metra. Na wyposażeniu mamy, mamy trzy miejsca, stworzyliśmy trzy miejsca do spania. Jedno miejsce na antresoli, materac sto sześćdziesiąt centymetrów, więc duże, komfortowe łóżko. Kanapa mm, u góry w takim miejscu salonowym, powiedzmy, rozkładana do stu czterdziestu pięciu centymetrów, jeśli chodzi o, o powierzchnię spania, jak i, jak i zamykana mała sypialenka na dole, e, która stwarza nam prywatność i, i, i dom generalnie w-, w-, komfortowo wysypia się w nim sześć osób. Jeśli chodzi o kwestię wyposażenia, dom całoroczny, e, okna aluminiowe, duże przeszklenia, mm, ogrzewanie podłogowe, folie na podczerwień, e, sterownik Wi-Fi, jakby cała tutaj, całe tutaj wyposażenie, jeśli chodzi o Smart House, mm, rekuperacja, klimatyzator z funkcją grzania, duża metrowa łazienka, duża kabina prysznicowa. Może za chwilę, jak już wejdziemy do środka.
O, o właśnie, ale stoimy obok waszego domu, stoi jeszcze przyczepa.
Tak jest, jesteśmy również,
Skąd ona się tutaj wzięła? Właśnie. Powie pan coś więcej o tej waszej działalności.
już panu mówię. Tak, jesteśmy również producentem, y, przyczep pod, pod domy mobilne, pod, pod Mobi House. Produkujemy przyczepy zarówno z niską podłogą, z nieco wyższą podłogą, jak i najnowszy nasz produkt, z którego jesteśmy bardzo dumni, ponieważ projektowaliśmy go naprawdę dłuższy czas. Przyczepa Lift and Go z rozłączanym podwoziem. Jesteśmy w stanie Przewieźć nasz dom do miejsca docelowego, następnie posadowić go na stopach poziomujących, wyjechać podwoziem spod, spod naszego domu już w takiej sytuacji, bądź jak tutaj widać tarasu, ponieważ na tej konkretnej przyczepie, na tym podwoziu przyjechał nasz e, mobilny taras i na przykład przewieźć następny dom, więc to jest też takie rozwiązanie zarówno dla klientów inwestycyjnych, jak i dla klientów, którzy chcą już posadowić dom na dłuższy czas w jednym miejscu.
Czyli rozumiem, że to jest tak jak tak samo może być rozwiązane w przyczepie, jak i tutaj na tej platformie, tak? Która jest teraz tarasem.
Tak, tak. Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Budujemy zarówno domy, jak i, jak i tutaj zbudowaliśmy akurat taras. Jakiś czas temu budowaliśmy również saunę mobilną, także wiele rozwiązań, ale głównie, ale głównie domy.
No dobrze, ale powiedzmy właśnie, po co to jest takie rozwiązanie, ponieważ przyczepy trzeba co jakiś czas robić ich przegląd.
Tak, co jakiś czas robić ich przegląd i w takiej sytuacji, jak posadowimy dom, powiedzmy na działce, gdzie mamy nieco utrudniony dojazd, gdzie, gdzie te warunki są, są, są nieco bardziej skomplikowane, w takiej sytuacji jedziemy po prostu samym podwoziem, robimy przegląd, możemy mieć cały czas tą przyczepę zarejestrowaną, cały czas wykupione autokasko, więc generalnie tak to działa.
Dobrze, to może wejdźmy do środka.
Zapraszam.
Po tych tłumach udało nam się wejść do środka.
Tak, tak, jakoś wygospodarowaliśmy chwilę.
Panie Bartłomieju, no to proszę opowiadać.
Znajdujemy, znajdujemy się teraz wewnątrz naszego domu. Mamy tutaj komfortowe miejsce do spania, tak jak już mówiłem, dla sześciu osób. W tym miejscu znajduje się salon, w którym mamy kanapę taką naszą systemową ze schowkami rozkładaną, e, tworzy się spanie sto czterdzieści pięć centymetrów. Poniżej mamy, no powiedzmy, mini sypialenkę, chociaż ona wcale nie jest tak mała jak na warunki tiny house. Następnie mamy antresolę, na którą prowadzą schody, zarówno do części salonowej, jak i na antresolę prowadzą schody, no w których zazwyczaj mamy zabudowaną zarówno, zarówno lodówkę z jakimś niewielkim zamrażalnikiem, jak i obok znajduje się zmywarka i cały ciąg kuchenny, ale tak jak powiedziałem, spanie komfortowe dla sześciu osób.
No tutaj...
Dokładnie, dokładnie ten model.
Dobrze, cena tego, tego konkretnego domku.
Tego konkretnego domku, tak jak go widzimy, z ogrzewaniem podłogowym, rekuperacją, w pełni wyposażonego, ze wszystkimi sprzętami, z totalnie wykończoną łazienką, dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych brutto.
Mhm.
Dokładnie, konkretnie tego modelu.
No i dobrze, jakie tutaj zostały zastosowane urządzenia, jakie ogrzewanie, co z ciepłą wodą, co z kanalizacją, jakie macie rozwiązania?
Mhm. Mhm. Już panu wszystko tłumaczę. Tutaj mamy zastosowane ogrzewanie podłogowe, folię na podczerwień, sterowane sterownikiem z Wi-Fi. Następnie jest drugi, druga opcja sterowania tutaj w łazience, jeśli chodzi o ogrzewanie podłogowe, ponieważ one są rozdzielne. Tutaj mamy manualny, ponieważ no, nie ma czasami sensu przeinwestowywać w niektóre rozwiązania. Tutaj znajduje się trzydziestopięciolitrowy boiler, który, który ogrzewa nam wodę.
Ostatnio wprowadziliśmy do naszych realizacji Geberit, więc mamy tutaj toaletę zabudowaną.
Mhm.
Klasyczną spłukiwaną, ponieważ ten model jest dedykowany na działkę, gdzie mamy wszystkie przyłącza. Jeśli chodzi o media, duży metrowy, stucentymetrowy prysznic i tutaj umywalka razem z szafką. Możemy zastosować szufladę, tutaj cała dowolność. Więc tak, ogrzewanie podłogowe, do tego mamy tutaj klimatyzator z funkcją grzania. Yy, możemy zastosować yy, takie, powiedzmy, projekty całoroczne bądź przeznaczone do miejsc, w których temperatury spadają naprawdę poniżej minus dwudziestu stopni. Coś na zasadzie pompy ciepła, powietrze, powietrze. Możemy założyć kominek.
Mhm.
Realizujemy też wersje w stu procentach off-gridowe, czyli wersje takie dedykowane na działki bez żadnych mediów. Tam najczęściej instalujemy ogrzewanie gazowe bądź kominek. Jeśli chodzi o ogrzewanie, to przepływowy ogrzewacz gazowy i panele fotowoltaiczne na dachu, całą instalację, akumulatory, więc realizujemy również takie wersje.
Czyli tak naprawdę może być całkowicie autonomiczny domek.
Tak, tak jak najbardziej, w stu procentach off-gridowe. Robimy też wersje mieszane, bo na niektórych działkach jest dostęp powiedzmy do wody, a nie ma do prądu, więc robimy też, robimy też wersje mieszane. Dowolność. Tutaj, tutaj mamy cały, cały wachlarz.
No dobrze, to powiedzieliśmy już dużo o tym domku, a co z, jeżeli nie mamy przyłącza kanalizacji, co, co wtedy, czy jakie macie rozwiązania?
Możemy albo wykopać szambo i wtedy nadal zostajemy przy toalecie spłukiwanej, bądź możemy zainstalować toaletę kompostową, która jest bardzo popularna w Tiny House, bądź toaletę spalającą. To jest takie mm, rozwiązanie, które weszło jakiś czas temu. Bardzo wygodne z tego względu, że mniej więcej raz na tydzień, w zależności od ilości osób, która korzysta, wyrzucamy po prostu, no powiedzmy, dwie garście popiołu. I tak to wygląda, jeśli chodzi o toaletę spalającą.
Mhm. No dobrze, powiedzieliśmy już o tym domu, to a jest, może jeszcze powie Pan troszeczkę o sobie, ponieważ jest Pan nietuzinkową osobą, mieszka Pan na co dzień w takim domu.
Tak, tak. Tak, jeżeli chodzi o moją drogę do, do pracy w Mobi House, wyglądało to tak, że najpierw zdecydowałem się na zakup Tiny House, ponieważ szukałem go przez jakiś tam czas. Byłem na etapie negocjacji z kilkoma polskimi firmami, ponieważ zdecydowałem się na to, żeby osiąść. Przez dziesięć lat żyłem całorocznie, mieszkałem i podróżowałem w kamperze po całej Europie, jak i Afryce. Następnie zdecydowałem się, że chcę wrócić do Polski, osiąść, już mi wystarczyło podróży. Nawet podróże mogą się znudzić, także tak, tak mniej więcej wyglądała moja droga. E, miałem działkę nad jeziorem w Dobiegniewie, województwo lubuskie. Temat i rozwiązanie dla mnie było proste, tiny house, ponieważ siedzę, siedzę w ruchu długo, znam jakby dużo domów, miałem konkretny projekt, znam sporo osób w Europie, które mieszkają w tego typu domach i wiedziałem na sto procent, że to będzie to. Więc e, trafiłem do Mobi House.
Jeśli chodzi o jakąś tam kolejną firmę, mój projekt był, wydaje mi się, najbardziej indywidualny, jeśli chodzi o wszystkie realizacje. Został zrealizowany na tyle solidnie, że gdzieś po drodze, rozmawiając z Bartkiem, również Bartkiem, szefem, udało nam się dojść do porozumienia i do, i do tak naprawdę rozpoczęcia naszej współpracy.
Tak.
Także jestem przedstawicielem handlowym, jak i doradcą klienta. Jestem w stanie doradzić na bazie własnego doświadczenia, ponieważ cała zima jest już za mną. Prowadzę również bloga, który nazywa się Niewielki nad Wielgim. Wielgie to jezioro. Jestem zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, więc zapraszam osoby zainteresowane. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o mnie. Mógłbym tutaj godzinami kontynuować, ale w pigułce to mniej więcej tyle.
Dobrze, Panie Bartłomieju, to powie Pan mi, jeżeli zainteresowaliśmy naszych widzów tym domem, gdzie mogą znaleźć informacje na ten temat? Na jakiej stronie internetowej?
Przede wszystkim, tak, przede wszystkim w w w kropka mobi house kropka p l. Tam jesteśmy w stanie znaleźć katalog w sekcji pobierz. Możemy sobie pobrać cały katalog naszych domków, jak i przyczep, które produkujemy. Jeżeli ktoś chciałby zakupić przyczepę i zbudować samodzielnie tiny house, zapraszamy również. Jeżeli ktoś szuka wersji deweloperskiej, wersji wykończonej totalnie, bądź do samodzielnego wykończenia, realizujemy wszystkie projekty, także zapraszamy gorąco na naszą stronę internetową, jak i do kontaktu z nami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu.